pięćdziesiąt psów w klatkach w brudzie, smrodzie, to może nie być szokujące.
Idź normalnie, idź, on nie ma prawa ci dotknąć, ty jesteś u siebie w domu.
Nie dotykaj! Nie dotykaj mnie!
Jaki smród!
Tu jest to wszystko, żółte ściany.
Te psy są gnębione w klatkach.
piętnaście lat pracuję w inspekcji, nie widziałam czegoś takiego.
Oni właśnie ratują te psy przed tobą. Ratują psy przed tobą. Zniszczyłeś mój dom! Zniszczyłeś dom moim dzieciom! Jak nie zniszczę, jak ktoś tu mieszka? Kim ty jesteś, żeby niszczyć komuś dom? Kim jesteś? Kto ci dał takie prawo?
czternaście lat temu Marek i Izabela Bergerowie kupili trzykondygnacyjny dom z dużym ogrodem niedaleko Płońska w województwie mazowieckim. Zrobili remont i zamieszkali. Ich marzeniem było wychować synów w tej sielskiej okolicy. Niestety, ze względu na trudności ze znalezieniem pracy, byli zmuszeni wyemigrować do Norwegii. Dom stał przez jakiś czas pusty, więc zdecydowali się go wynająć, aby nie niszczał. Pięć lat temu podpisali umowę z panią Katarzyną.
Jakie wrażenie ta kobieta sprawiała na początku?
Jak najbardziej normalnej.
Normalnej osoby.
Powiedziała, że jest e, technikiem weterynarii. Nie mieliśmy żadnych zastrzeżeń. Dla nas e, od razu wydało nam się, że fajnie trafiliśmy. Problemy się zaczęły, jak przestała płacić.
Stwierdziła, że nie ma pieniędzy, bo nie dostała wypłaty. To nie było tak, że od razu mówię, dobrze, to proszę się wyprowadzić, tylko to spróbuj to uregulować, damy ci trochę czasu.
Dużo rozmów było.
Bardzo dużo rozmów. Postanowiłam tutaj przyjechać z jednym z synów. No i wtedy zobaczyłam, co tak naprawdę się dzieje w tym domu. Elewacja wydrapana praktycznie na wysokość półtorej metra. Podrapane doszczętnie drzwi, no i podłoga po prostu. To była ładna, drewniana podłoga. Mąż ją cyklinował, także ona była naprawdę w super stanie.
Lakierowałem.
A w tym momencie jest do wyrzucenia. Ja takiego zapachu w życiu nie czułam. Nie jedna osoba, która tam później z nami wchodziła, to prawie wymiotowała.
Gdzie były te psy?
Wszędzie.
Wszędzie?
Dosłownie były wszędzie. Od kuchni po piętro, po piwnicę. Dosłownie były w każdym jednym pomieszczeniu. Nie było miejsca bez klatki. Ja po prostu się popłakałam.
Zakres zniszczeń jest niewyobrażalny. Tam jest wszystko, dosłownie wszystko do wymiany razem z tynkami. Dla mnie to jest e, szambo. E, gorzej chyba. E, to jest ruina.
Ruina.
To co pan czuje, mówiąc coś takiego o własnym domu?
Po prostu ruina.
To jest dom, który jeszcze opłacamy. To jest dewastujące naszą psychikę, że my jeszcze za to płacimy.
Z tego tytułu, że to jest nasza posesja, to zapraszam.
Halo, dzień dobry!
O, słychać pieski.
Pani Katarzyno!
Według rodziny Bergerów Katarzyna Z mieszka w ich domu z około pięćdziesięcioma psami oraz mężczyzną, który podaje się za Węgra. Zdaniem Bergerów para zajmuje nieruchomość nielegalnie i nie chce się wyprowadzić. Do tego od roku ma nie płacić czynszu, dlatego właściciele wypowiedzieli umowę najmu i złożyli wniosek o eksmisję do sądu. Chcą jak najszybciej odzyskać dom, bo co miesiąc płacą kolejną ratę kredytu.
Jednak jest dużo psów. Tutaj ciężko wytrzymać jest.
O, fuj, ale tam śmierdzi.
Tu widać klatki. Jak się rzucają, słychać. Dużo ich jest. Ale tu nie ma w ogóle dostępu światła. Jak te, jak te psy są trzymane w ogóle? Tutaj e, kartony pozastawiane w szybie, zobacz, żeby, żeby nie było widać.
Żeby nie było widać, co jest w środku. Ja jestem załamana.
Mimo wielokrotnego pukania i wołania, lokatorzy nie reagowali. Katarzyny Z, zajmującej nieruchomość bez umowy, nie było w domu. Nagle, gdy już mieliśmy odjeżdżać, pojawił się partner kobiety.
Wołaliśmy pana, pan nie słyszał.
Dzień dobry. Chcemy wejść do nas do domu. No ty tutaj nie powinieneś mieszkać, wiesz o tym, nie?
Listen, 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 please, please wait on police.
Tego wiedzenia. Ale my chcemy wejść do domu.
Police is coming, please wait on police.
Marek,
No, please, not open the door.
Weź rób zdjęcia, Iza.
No, no, please, no.
Tak.
You not have right to be here. You know very good. You know very good. You not have right to be here.
Jesus.
You not have right to be here.
You are not right to be here.
Nagrywaj to, Iza. Ale syf.